Czujesz się ciągle zmęczony, śpiący, nie masz energii ani siły, jak również motywacji do działania. To nie jest zwykłe zmęczenie, to jest objaw wypalenia zawodowego. Twój cały organizm, czyli psychika i Twoje ciało, w pewnym momencie mówią stop. I zdarza się tak, że nawet po dobrze, dobrze przespanej nocy, po weekendzie, podczas którego mogłeś odpocząć, nadal w poniedziałek rano czujesz się, jakbyś przebiegł co najmniej maraton. Dlatego zapraszam Cię na bezpłatną 30-minutową konsultację dotyczącą wypalenia zawodowego, podczas której pomogę Ci określić, co tak naprawdę Cię wypala i co dalej w tej sytuacji zrobić. Link do zapisu znajduje się w bio mojego profilu. Nie czekaj na później, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. Jeżeli chcesz skorzystać z tej darmowej konsultacji, to kliknij link i wybierz dowolny dla siebie termin z mojego kalendarza.